Sponsorem dzisiejszego odcinka jest sklep Jaskinia Trolla w Rybniku. Chłopaki oferują spory asortyment, zapraszają do zakupów lokalnie, jak i przez stronę www. Na hasło Wojtek czyta całość z wielkich liter pisana razem, dostaniecie dodatkowy rabat www.jaskiniatrolla.pl. Czy widać, jestem Wojtek? Dzisiaj, piąta część artykułu o żelaznych dłoniach. Dawno nie było, ponieważ. No, niektórzy muszą jednak mierzyć siły na zamiary. Nie wyszło. Eee. Dawid przejął tłumaczenie, jakiś czas temu dostałem. Doszliśmy po kolei, po kolei w, w czytankach do artykułu o żelaznych dłoniach, jak to napisał Dawid. Najlepszy zakon, i nie ma o czym gadać. Tak więc zobaczymy, czy faktycznie jest to najlepszy zakon, najlepszy legion. E, potem był zakon. No to posłuchajmy, e, jak, wy, jak, wygląda, jak wygląda cała sytuacja. Na początek cytat. Wszyscy jesteście moimi synami, ogień kuźni płonie w waszych sercach równie mocno co w moim. Zakujcie je w łańcuchy, stańcie się ich mistrzami, a wejdziecie w posiadanie śmiercionośnej broni. Nie pozwólcie jednak, by to one zawładnęły wami, albowiem będzie to oznaczało waszą ostateczną klęskę. Powiedział Ferus Manus w przemowie do dziesiątego legionu przed wyruszeniem na Krucjatę Garwiańską. Dziesiąty legion pod dowództwem swojego prymarchy, Miał stać się być może bardziej dosłownie niż w przypadku pozostałych legionów machiną wojenną, czy też może raczej maszyną zbudowaną w jednym celu. Miała ona być głośna, skuteczna i przeznaczona do walki zgodnie z najbrutalniejszymi i najbardziej bezpośrednimi metodami prowadzenia wojny. Pod przewodnictwem swojego prymarchy cechy szczególne X legionu uwydatniły się jeszcze bardziej. Jego Astartes działali w jeszcze większym porządku i usystematyzowaniu w walce, podczas gdy sam Ferus Manus który bez wątpienia widział w swoich synach odbicie swojej własnej walecznej duszy, wykorzystał źródło złości i dumy, które płonęło w sercach wojowników jego legionu, do stworzenia niezniszczalnego łańcucha dyscypliny, logiki i porządku. W odpowiedzi na wartości pielęgnowane przez ich prymarche, nowo nazwany legion żelaznych dłoni zaczął cenić wyższość w kwestii uzbrojenia nie mniej niż cenił honor w walce i dyscyplinę. Nie minęło wiele czasu, a żelazne dłonie zgromadziły wiedzę z zakresu technologii, której nie mógł sprostać żaden inny legion Astartes. Zwycięstwo przy pomocy najbardziej bezpośrednich i efektywnych środków stało się mantrą legionu. Wojownicy Ferusa Manusa mieli stać się dłonią, która sięgała po wrogów ludzkości i miażdżyła ich w żelaznym uścisku. Mieli stać się nieczuli, nieustępliwi i niezastąpieni niczym żelazna dłoń, od której wzięli nazwę dla swojego legionu. Od samego początku było jasne, że Ferus Manus będzie surowym, ale i jedynym władcą X Legionu. Prymarcha był bardzo nietolerancyjny wobec porażek i szybko wpadał w złość, ale jednocześnie myślał racjonalnie i kontrolował źródło swojego gniewu, które bądź co bądź niemal zawsze ocierało się o granice jego myśli i działań. Dla jego legionu Podobnie jak było to w przypadku barbarzyńskich mieszkańców Meduzy, Ferus Manus był gorgoną, powołaną do życia bestią z mitów, istotą, której siła i inteligencja przewyższała pojęcie nadludzkiej, w której żyłach płynął gorący metal oraz który spojrzeniem swoich srebrnych oczu był w stanie zabić. Jako łatwy do krytykowania i rzadko chwalony prymarcha, Ferus Manus ustanowił całkowicie bezkompromisowe standardy dla swojego legionu, który postrzegał, za przedłużenie własnego ciała i wolnej woli. Prawdą jest, że prymarcha sam trzymał się ustanowionych przez siebie zasad. Brzydziła, się, brzydziła go dwulicowość, bierność i słabość. Z tego powodu, z tego powodu e, bardziej niż z jakiegokolwiek innego, wojownicy X legionu kochali go, niczym synowie kochali swojego osłego ojca. Jedno słowo jego pochwały, wygłoszone w ich kierunku, było dla nich warte więcej niż jakiekolwiek odznaczenie za zwycięstwo. Z uwagi na wpływ prymarchy na żelazne dłonie, legion bardzo szybko wykrystalizował w swoich strukturach nietolerancję wobec porażki. Porażka była słabością, a słabość była w ich legionie największym grzechem. To przecież słabość doprowadziła do nastania horroru Starej Nocy. Podobnie jak miało to miejsce w przypadku meduzy, gdzie słabi ludzie narażali na niebezpieczeństwo wszystkich wokół w codziennej batalii o przetrwanie. Słabość zagrażała im wszystkim. Ci, u których manifestowała się pod postacią degradacji ciała lub umysłu, oraz ci, którzy odrzucali ideały Wielkiej Krucjaty, przez co zagrażali bezpieczeństwu ludzkości, wzbudzali w żelaznych dłoniach zimną nienawiść. Podobnie było w przypadku ich własnych szeregów, gdy żelazne dłonie wykryły słabość we własnym legionie, na przykład u swoich aspirantów, wytracali ich bez litości, stając się jeszcze silniejsi. Tak wyglądało surowe i absolutne kredo żelaznych dłoni, zaszczepione w ich umysłach przez ich własnego ojca. Legion szybko i z silnym impetem dołączył do trwającej wielkiej krucjaty, stając się sercem pięćdziesiątej drugiej floty ekspedycyjnej. Wraz z Gorgoną na czele, żelazne dłonie szybko zyskały sobie reputację bezlitosnych i pragmatycznych wojowników, silnych i efektywnych nawet w obliczu najcięższych starć. Rozwijając talent i strategię X Legionu Erusmanus, jego żelazne dłonie stali się mistrzami najbardziej intensywnych konfliktów, wygrywając z równą łatwością z technologicznie zaawansowanymi oponentami, jak i z prymitywnymi gatunkami Zinos, jak choćby z orkami, których fizyczna siła i liczebność, były stałym zagrożeniem dla powodzenia wielkiej Krucjaty. Niezwykła umiejętność żelaznych dłoni do zachowywania porządku i rozsądku w ogniu, nawet najbardziej intensywnych bitew, została zauważona przez imperatora, podobnie jak ich liczba zwycięstw, y, zwycięstw przeciwko najsilniejszym przeciwnikom i im, y, y, przeciwnikom imperium ludzkości. Żelazna dziesiątka, jak niekiedy nazywano legion Ferusa Manusa, był wysyłany w szczególności do tych stref wojny, w których istniała spora szansa na starcie ze zmasowanymi armiami zaawansowanych technologicznie machin wojennych, przez co z czasem X legion nabrał doświadczenia w tego typu walkach. O żelaznych dłoniach z tego czasu, z tego okresu historii, imperium szczerze można powiedzieć, że stały się ulubioną bronią imperium w starciu z wrogiem, przygotowanym do prowadzenia wojny właśnie w ten sposób. W konsekwencji najczęstszymi przeciwnikami Legionu stały się nieprzejednane ludzkie frakcje, które aktywnie opierały się unifikacji z Imperium oraz które były w posiadaniu technologicznej potęgi z okresu mrocznej epoki technologii. W tego typu konfliktach z uwagi na strategiczną konieczność, rzeczą powszechną dla żelaznych dłoni była walka przy wsparciu jednostek z Mechanikum i Legionów Tytanów, z którymi synowie Ferusa Manusa dzielili kulturowe dziedzictwo. Na przestrzeni wielu lat wspólnej walki więzy łączące ich sojusz jedynie rosły w siłę. Dzięki ich wspólnym bitwom, żelazne dłonie z czasem stały się legionem znanym z uzdolnionych kowali i rzemieślników, których dzieła sztuki przechyliły szale zwycięstwa na stronę imperium w niejednej bitwie. Dzięki zaszczepieniu w X Legionie miłości do tworzenia własnej broni, legioniści zaczęli wprowadzać do użytku innowacyjne formy uzbrojenia. Co więcej, dzięki swojemu nowemu spojrzeniu na świat, Często byli oni w stanie wyciągnąć wnioski z ciężkiego starcia, wrócić do swojego warsztatu i stworzyć broń, dzięki której każde następne starcie z tym samym wrogiem było dla nich o wiele łatwiejsze, nie wspominając już o tym, że zdobyta przez starte broń ich przeciwników była zabierana z pola bitwy i szczegółowo analizowana w nadziei na odkrycie jej tajemnic, a być może nawet i na obrócenie jej przeciwko ich wrogom. Dodatkowo w czasach wielkiej Krucjaty żelazne dłonie służyły u boku wielu innych legionów bezpośrednio, często wystawiając do walki swoje oddziały szybkiego reagowania w większych kampaniach, czy też wypożyczając swoich weteranów na użytek większych grup armii, stawiając Ferusa Manusa w roli najwyższego dowódcy na polu bitwy, ważniejszego nawet od swoich odnalezionych później prymarszych braci. Długofalowe skutki tych wspólnych kampanii były dla legion tak różne, jak same legiony, u boku których wojownicy żelaznych dłoni walczyli, jednak ogólnie ze współpracy między Dziesiątym Legionem a innymi zazwyczaj wynikało coś dobrego. Ocieplenie relacji między braćmi Astartes, czy też nawet wykucie nowego sojuszu i długotrwałej przyjaźni, jak miało to miejsce między żelaznymi dłońmi a dziećmi imperatora. O wiele rzadziej dochodziło w takich sytuacjach do powstawania konfliktów, jednak i te miały miejsce, na co przykładem były złe relacje żelaznych dłoni i Legionu Alfa. Z czasem w miarę kolejnych podbojów Wielkiej Krucjaty całkiem oczywistym stało się, że choć żelazne dłonie są legionem niezwykle skutecznym w walce, to istniały metody prowadzenia wojny, strategie i rodzaje taktyki, do których dziesiąty zwyczajnie nie pasował, zarówno z uwagi na jego doktrynę, jak i temperament jego wojowników. W czasie dawnej kampanii na planecie Rast X Legion zwrócił szczególną uwagę na taktykę swoich sojuszników, jednocześnie widząc, jak wiele siły Imperium przez nią straciło, podczas gdy, zdaniem wielu żelaznych dłoni, wystarczyło przeprowadzić typowe uderzenie w stylu Ferusa Manusa. Mimo to żelazne dłonie na czele z ich prymarchą czuli wobec swoich braci wielki szacunek i nie ośmieliliby się im wówczas narzucić własnego stylu walki. W późniejszych etapach Wielkiej Krucjaty, o tych i o wielu innych uprzejmościach ze strony żelaznych dłoni można było zapomnieć. Obca strategia i taktyka była traktowana jak słabość, której nie można było tolerować. Zgodnie z ich naukami, lepiej było zapłacić krwawą cenę za zwycięstwo w otwartym polu, niż ryzykować porażką w zjednoczeniu ludzkości i naruszeniem pokoju, który pewnego dnia miał zapanować w galaktyce. To egoistyczne podejście do walki zapewniło żelaznym dłoniom jeszcze większy rozgłos, szczególnie w szeregach służącej u ich boku imperialnej armii. Co więcej, w miarę upływu lat, żelazne dłonie wyrobiły sobie reputację u innych legionów jako wojownicy, niecierpliwi wobec własnych sojuszników i zachowujący się mało subtelnie, kiedy wymagały tego warunki bitwy. Tak postrzegano zarówno ich prymarche, jak i jego wojowników. Choć nie były to przyjemne dla X legionu spostrzeżenia, tych negatywnych cech ich legionu nie dało się porównać z niemal niekontrolowaną rządzą krwi pożeraczy światów, z katastrofalnymi kosztami prowadzenia wojny przez Gwardię śmierci, czy też z podejrzeniami wobec białych szram wynikającymi z ich przewrotności i nieprzewidywalności. Bezwzględność żelaznych dłoni oraz ich pozornie bezduszna obojętność wobec ceny zwycięstwa sprawiała, iż wojowników legionu należało traktować jak zdobywców. Nie wyzwolicieli. Ten bolesny fakt został mimo wszystko zaakceptowany zarówno przez same żelazne dłonie, jak i przez imperatora jeszcze w czasach, gdy to on dowodził wielką krucjatą. Co więcej, Ferusmanus i jego legion nie dbali o drobne szczegóły krucjaty, postrzegając swój cel bardzo bezpośrednio. Ich celem było poszerzanie granic imperium i niszczenie jego wrogów, w związku z czym nie dbali o politykę imperialnego dworu i nie zajmowali się pościgiem za chwałą. Zamiast tego zostawiali wojnę o serca i umysły podbitych ludów wraz z odbudową zniszczonych przez ich legion światów ludziom, którzy zwyczajnie lepiej się do tego nadawali. Gdy kiedyś zapytano Ferusa Manusa o to, jaką rolę pełni jego legion w Wielkiej Krucjacie, Prymarcha odpowiedział – toczymy wojnę i ruszamy naprzód. I jeszcze raz, i jeszcze, do czasu, aż już nic nie będzie stało nam na drodze. Wszystko inne jest albo nieistotne, albo jest kłamstwem. W miarę rozwoju Wielkiej Krucjaty żelazne Dłonie nieustannie walczyły na jej froncie, pełniąc rolę formacji dowódczej, zarówno we własnych grupach bitewnych, jak i w siłach integracyjnych i eksterminacyjnych, dowodząc nawet jednymi z większych flot ekspedycyjnych i walcząc u boku innych legionów wszędzie tam, gdzie było to konieczne. Po ponad stuleciu od objęcia władzy przez ich prymarchę, zwycięstw X Legionu nie dało się już tak łatwo policzyć. Co więcej, w rzeczy samej wielu uczonych wierzy, że wiele triumfów żelaznych dłoni nie zostało nawet zapisanych w imperialnych kronikach, jako że sam legion z czasem znalazł się nieco na uboczu najważniejszych wydarzeń Wielkiej Krucjaty. Co więcej, żelazne dłonie zwyczajnie nie były zainteresowane dzieleniem się szczegółami swoich niezależnych operacji, ograniczając się jedynie do powierzchownych faktów. Dla reszty Imperium X Legion pojawił się jako formacja ukryta za chłodną, brutalną fasadą. W imperium był on znany jako pragmatyczna, dumna i potężna machina wojenna, która nie pochylała się nad nic nieznaczącymi problemami królestwa imperatora. Mimo to żelazne dłonie dochowywały tajemnic i sekretów znanych tylko w legionie i byli w tym naprawdę nieźli. Krucjata ulanorska była ogromną imperialną kampanią, wymierzoną w workowe imperium nad herszta Urlaka Uruka. Ulanor, planetarna stolica tego imperium i miejsce ostatniej bitwy kampanii, był położony w układzie i sektorze o tej samej nazwie. Krucjata Ulanorska, jak nazwano to wydarzenie, była punktem kulminacyjnym Wielkiej Krucjaty i starań sił Imperium Ludzkości o zjednoczenie rozproszonych po galaktyce światów zasiedlonych przez ludzkość. Orkowie z Ulanoru reprezentowali największą koncentrację orków, jaka kiedykolwiek stanęła do walki z młodym Imperium Ludzkości. Po przypieczętowaniu wspaniałego zwycięstwa krwią i żelazem, imperator wezwał wszystkie swoje siły na uroczysty tryumf, wielkie. Wydarzenie, w którym podsumowano dotychczasowe osiągnięcia Wielkiej Krucjaty i oddano cześć wszystkim wojownikom Krucjaty Ulanorskiej, zarówno śmiertelnikom, jak i Astartes, w podzięce za ich niezwykłe poświęcenie w służbie rasy ludzkiej. Na Ulanorze pojawiło się wówczas 14 Legionów Kosmicznych Marines, a wraz z nimi przybyło 9 Prymarchów, 9 istot o dan ludzkiej sile i potędze umysłu. W wyniku krucjaty ulanorskiej Imperator nadał Horusowi tytuł Mistrza Wojny, dowódcy wszystkich imperialnych sił Wielkiej Krucjaty, nie wyłączając innych Legionów Kosmicznych Marines i wszystkich flot ekspedycyjnych. Po ogłoszeniu Horusa Mistrzem Wojny, Imperator ku największemu zrozpaczeniu wszystkich zgromadzonych ogłosił, iż wraca na Terrę, gdzie miał zamiar zająć się swoim tajnym projektem dla dobra ludzkości. Choć Horus Lupercal, Horus był uważany za jednego z najlepszych i najbardziej doświadczonych dowódców w całym Imperium, oraz był postacią o wielkiej, niekiedy sztucznie podsycanej dumie, Ferus Manus nie pokazał po sobie jakichkolwiek oznak niezadowolenia z wyboru imperatora. Mimo to, jako jeden z najlepiej doświadczonych w prowadzeniu wojny prymarchów, mógł się spodziewać, że to on zostanie wyróżniony przez swojego ojca. On i jego legion kontynuowali służbę u boku synów Horusa i pozostali kluczową siłą w strategicznych planach mistrza wojny aż do ostatnich lat. Trwania Wielkiej Krucjaty. Pomimo utrzymywania przyjacielskich relacji z jednym z późniejszych zdradzieckich legionów oraz pomimo faktu, że samego Ferusa Manusa i Fulgrima z legionu dzieci imperatora łączyła zażyła relacja, żelazne dłonie nigdy, nie, nigdy nie, nie wpuściły w swoje szeregi zepsucia związanego z rebelią Horusa. Jeszcze przed wydarzeniami mającymi miejsce na Isztwanie III zdrajcy szczerze wierzyli, że nakłonienie żelaznych dłoni do współpracy było możliwe. Jednocześnie z góry skreślając część pozostałych legionów. Nie wiadomo jednak do końca, czy Horus uznał, że może się to udać z uwagi na to, że Ferusa Manusa do zdrady miał nakłonić Fulgrim, jego najlepszy przyjaciel, czy też może z uwagi na reputację i naturę żelaznych dłoni. Gdyby jednak legion żelaznych dłoni stanął po stronie Horusa Lupercala, historia imperium mogłaby się potoczyć zupełnie inaczej. W późniejszej fazie Wielkiej Krucjaty, żelazne dłonie spotkały na swojej drodze nomadyczną, żyjącą na pokładach swoich okrętów cywilizację, składającą się zarówno z ludzi, jak i Zinos, znaną pod nazwą Diasporex. Żelazne dłonie chętnie podzieliły się z, z przedstawicielami tego ludu imperialną prawdą imperatora ludzkości i zaoferowali ludzkim członkom jej, tej cywilizacji, szansę na zostawienie swoich obcych sojuszników za sobą i dołączenie do nowo powstałego Imperium ludzkości. Kiedy ich oferta została odrzucona. Żelazne dłonie wydały wyroki, rozpoczęły przeciwko Diasporeksowi kampanię anihilacyjną. Diasporeksowi okazali się być jednak zdolni i doświadczeni w prowadzeniu wojny z, kosmi z kosmicznej próżni i z łatwością unikali większych starć, jednocześnie atakując okręty X Legionu i poważnie uszkadzając krążownik uderzeniowy Ferum. Po, tym wy po tych wydarzeniach Ferus Manus. Wezwał na pomoc 28. Flotę Ekspedycyjną Dzieci Imperatora, dzięki którym mógł zorganizować nową, zmasowaną ofensywę przeciwko opornej cywilizacji Diasporeksu. Choć wojownicy Diasporeksu zdawali się wiedzieć, że ściga ich potężna flota, nie opuścili swojego sektora, choć zmienili miejsce zgromadzenia swoich głównych sił na bardziej bezpieczne. Okręty zwiadowcze żelaznych dłoni wkrótce odkryły jednak pewną ważną informację na temat funkcjonowania ich floty. Otóż Diasporeksowi wykorzystywali ukryte panele słoneczne. Celem magazynowania paliwa dla swoich okrętów i to ze względu na nie usilnie trzymali się jednego sektora. Po zaatakowaniu jednej z ich kluczowych stacji paliwowych, dwie floty ekspedycyjne Imperium zmusiły flotę Diasporeksu do stawienia im czoła w otwartej bitwie. W trakcie tego ogromnego starcia w przestrzeni kosmicznej osobisty samolot, samolot? No, czy statek kosmiczny Primarchy Fulgrima, ognisty ptak znalazł się pod ciężkim ostrzałem. Lecąc swojemu bratu na pomoc, okręt flagowy Ferosa Manusa, barka bitewna Żelazna Pięść, z impetem ruszyła w stronę najgorętszego miejsca bitwy. Chcąc ratować swoją zranioną dumę, Fulgrim poprowadził krótką akcję abordażową przeciwko oddziałom Diasporeksu. Ostateczne zwycięstwo w walce o mostek zaatakowanego okrętu zostało mu jednak odebrane przez jednego z jego najzdolniejszych dowódców polowych. Przez kilka następnych solarnych miesięcy Fulgrima, Fulgrim czuł oburzenie w związku z operacją ratunkową przeprowadzoną przez Gorgonę, nie będąc w stanie zrozumieć altruizmu Ferusa Manusa i poświęcenia własnych synów w próbie uratowania swojego najwierniejszego przyjaciela. Pod złośliwym wpływem opętanego przez demona Ostrzalaerów, który Fulgrim zawsze nosił przy sobie, w czynie swojego brata był on w stanie dostrzec jedynie jego samouwielbienie, będąc całkowicie ślepym na jego niezwykły heroizm. Późniejsze krytyczne komentarze Ferusa Manusa, który, które Fulgrim odebrał niczym mającego zranić pociski, były w rzeczywistości żartami, na które stać było jedynie najlepszych przyjaciół, oraz które miały na celu odarcie Fulgrima z jego zarozumiałości i przywrócenie mu jego dawnej pokory. To, co Fulgrim odczytał jako dumne przechwałki i pochopne działania, było czynem wynikającym z odwagi. Być może dawny Fulgrim nie miałby z tym problemu. Jednak do tego momentu jego własnej historii jego dusza została już owładnięta przez chaos. I w tym momencie kończymy dzisiejszy odcinek o Żelaznych Dłoniach. Będzie będzie więcej, mam już więcej, więc będzie czytane. Dzięki Wam bardzo za dzisiaj. Trzymajcie się. Do następnego razu. Cześć! Wejdź na Patronite i wesprzyj projekt.